Marzysz, by rozpocząć swoją przygodę jako stylistka paznokci? Od wielu lat obserwujesz stylizację i chciałabyś również wykonywać takie.
Chciałabyś pracować w salonie kosmetycznym, pracować z klientkami i widzieć, jak wychodzą uśmiechnięte, mając pięknie wykonane przez Ciebie paznokcie?
Nazywam się Lianna Szemetyło, jestem szkoleniowcem i zapraszam Cię na nasze szkolenie czteromiesięcznej Akademii Stylizacji Paznokci.
To już druga edycja. Wejdź na stronę i zobacz, jak wyglądała poprzednia, gdzie dziewczyny już mogą rozpocząć niebawem swoją pracę w salonach kosmetycznych.
Zaczniemy od podstaw. Nauczę Cię, jak wykonywać manikir klasyczny, manikir hybrydowy, manikir kombinowany, żel na formie, akryl żel na formie, podstawowe zdobienia.
Tak, abyś mogła od razu pracować w salonie kosmetycznym i abyś przy każdej klientce czuła się pewnie, że wiesz, jakich narzędzi użyć.
Narzędzia typu frezy, cążki, nożyczki. Będziesz wiedziała, kiedy wykorzystać i jak pracować szybko i efektywnie.
W związku z tym, że nasze grupy są bardzo kameralne, na pewno będzie czas, abym odpowiedziała na wszystkie Twoje pytania związane z tematem stylizacji paznokci, jak i prowadzeniem własnej działalności, czy też sposobem zatrudnienia w salonie kosmetycznym. Postaram Ci się przekazać całe moje dziesięcioletnie doświadczenie, abyś była przygotowana do tej pracy w stu procentach w wielu wymiarach.
Dzięki temu, że zjazdy są raz w miesiącu, będziesz miała czas, aby pomiędzy szkoleniami przećwiczyć to, co już Ci pokazałam, zrobić zdjęcia, które będziemy mogły omówić na każdym szkoleniu, dzięki którym wyciągniesz wnioski i będziesz potrafiła wykonywać jeszcze więcej i zwrócić uwagę na więcej szczegółów. Z każdego dnia szkoleniowego będziesz miała osobny skrypt szkoleniowy, więc bardzo dużą bazę teoretycznej wiedzy, jak i praktycznej. Tam, gdzie tylko to możliwe, będziemy pracować na modelkach.
Z każdego dnia szkoleniowego otrzymasz również certyfikat, dzięki czemu będziesz miała ich mnóstwo, co też pozwoli przyszłej osobie, która będzie Ciebie zatrudniać, pokazać, w ilu szkoleniach brałaś udział, dzięki czemu wzmocnisz swoje możliwości na rynku pracy i uzys- będziesz miała możliwość uzyskania lepszego zatrudnienia. Czy wiesz, że osoby, które rozpoczynają stylizację paznokci, najczęściej sięgają tylko po cążki? Po moim szkoleniu zapoznasz się z frezarką i nożyczkami w takim stopniu, że być może okaże się, że bardziej je polubisz niż cążki.
Pokażę Ci również podstawowe zdobienia. Pokażę Ci, co zrobić, aby Twój klient, który przyjdzie raz do salonu, został Twoim stałym klientem.
Masz możliwość płacenia w ratach. To, w jaki sposób będziesz płacić, zależy tylko od Ciebie. Tak więc nie obawiaj się, że nie jesteś w stanie zapłacić całości za szkolenie już dzisiaj.
Zaczynamy już w styczniu. Nasze szkolenia są bardzo kameralne, dlatego ilość miejsc jest ogromnie ograniczona. Nie czekaj do ostatniej chwili, wejdź na stronę i zarezerwuj sobie miejsce już teraz, abyś od stycznia mogła wejść w nowy rok z nową energią, z nowymi pomysłami i zaczęła spe- spełniać swoje marzenia.
Mam nadzieję, że widzimy się już w styczniu. Do zobaczenia!